Witam Was wszystkich dzisiaj. Mamy premierę zdrapki na Dobry Rok 2021. I takiej premiery chyba jeszcze nikt nie zrobił dzisiaj. <laughs> Mam całą paczkę. Jakbyście się zastanawiali, co dostałam pod choinkę od mojego męża, to jest właśnie mój prezent. <laughs> Także ja się bardzo, bardzo cieszę i powiem Wam, że nie mogę się już doczekać, bo wszystko, co tutaj wygram, będzie dla mnie na plus i będę mogła szaleć. Znaczy, chciałabym w ogóle, żeby było z czego szaleć, no bo to wiecie, jak to bywa. Różnie, aczkolwiek bym się mega ucieszyła. Paczucha rozpakowana i tak, no oczywiście nie będę drapała całej paczki. O, widzicie, chmajtnęłam, kurde, dziadostwo. Ale tak myślę, że zdrapię sobie z 7 sztuk, może 8. Co? Co wy na to? 7, 8. 8 zdrapię. Coś zostawię na live'a, bo lada moment będzie live, więc będziemy sobie drapać. I tak rozdzielę to właśnie na 3 odcinki. Myślę, że będzie ok. I zrobimy sobie też taki jakby test tej zdrapki, tej paczki. Zobaczymy, ile da wygrać, czy w ogóle coś da. Ale to już mówię. Z każdej wygranej będę się cieszyła. Już to sobie układam. I od razu Wam powiem. Mam taką mega wielką prośbę do osóbki, która u mnie na Tipply wpłaciła pieniążki i w nazwie osoby wpłacającej wpisała konkurs. Ja muszę wiedzieć, no kim <laughs> jesteś, no bo to mi nic nie da. Czekam na maila, zostawiam swój mail w opisie. Nie będę mówiła, jaka to jest kwota, więc wtedy, jeżeli napiszesz i powiesz, jaka to jest kwota, to na pewno chodzi o ciebie. I no, bardzo ci serdecznie dziękuję, po prostu się nie spodziewałam, jestem w mega ogromnym szoku. I też chciałabym ci podziękować, no ale nie wiem komu. <laughs> Także osóbko o konkursie, zgłoś się do mnie, bo tak. <laughs> Bo tak. Dobra, na dobry rok. Zdrapeczka z numerem 1. Moja ulubiona jedyneczka. O!
Kurczę, wydrapałam zdrapkę. Coś poszło nie tak. Ale tak, tu jest płatek śniegu. Jak się to nazywa? O, płatek, widzicie? Tu szukamy choineczki. Ale mamy łyżwy. Nie umiem jeździć na łyżwach ani na rolkach. Więc tak średnio. I teraz tu. Ja, kurczę, odbija mi świateło. O, przybliżę. Tu szukamy dwóch takich samych kwot. No i mamy tak, styczeń. Co przyniesie styczeń? Nic. <laughs> Dobra, luty. Stówka i 10. Marzec. 500. O, i 500, ale tysięcy. Kwiecień jest 200 i 1000. Maj. W maju mamy 1000 i 500. O, mój miesiąc urodzenia, czerwiec. Tak, fajnie by było. <laughs> O, 10 i 10, widzicie? Blisko. Lipiec. Tu się urodził mój brat w lipcu. Mój przyjaciel. Sierpień 210 tysięcy. Moja chrześnica we wrześniu. Co jest we wrześniu? Nie wiem. Nie wiem, czy jest coś we wrześniu. Październik, rocznica ślubu moich rodziców. Listopad. Urodziny mojej mamy. I grudzień. I grudzień dwie dyszki. <laughs> No i co? Ja wam wszystkim powtarzam, że pierwsze zdrapki z numerem 1 są zawsze szczęśliwe. Więc już na dobry początek mamy dwie dyszki. Ja się bardzo cieszę. W grudniu święta. Jakiś tam prezent z tego będzie. Teraz biorę dwójeczkę i szukam. Styczeń. Pusto. Luty. Pusto. Marzec. Też pusto. Kwiecień. 500 i... Oj, mogłoby wpaść takie 500, ale bym się cieszyła. To będzie maj. I czerwiec. Znowu w czerwcu jest 10 tysięcy. Lipiec. Stówka i 20. Sierpień.
Pusto. Wrzesień 200. O. O. Październik 100 i 50. Listopad 50 i 20. Grudzień 20 i 1000. No i tutaj co? Dzwoneczka szukamy, ale to mi się strasznie drapie. Mamy bałwanek i choinki szukamy. Ewidentnie to jest Rudolf Czerwononosy, więc nie tego szukaliśmy. Dobra, odkładam na kubkę przegranych. I zdrapeczka z numerem 3. Też jakoś polubiłam zdrapki z numerem 3. No i szukam dwóch identycznych kwot. W styczniu nic. W lutym nic. Marzec nic. W kwietniu też nic. W maju też. I mój czerwiec. O, 200 mogłoby wpaść na urodziny. Ale jest 20 i 200. Lipiec 200 i 100. Sierpień 100 i 20. Wrzesień 50 i 500 tysięcy. Październik 500 i 1000. Listopad 10 i 500 i grudzień 1000 i 50. No cóż, bywa i tak. Dzwoneczek jest, jest kokarda. Bardzo ładna. I tu choinka, ale jest piernik. Więc trzecia zdrapeczka puściutka. Tutaj zaczynam od bonusu. Zdrapka numer 4. Jest znowu bałwanek, a w ogóle tak dzisiaj pięknie pada śnieg u mnie. O matko kochana, jak ja się cieszę, że widzę ten śnieg. Iglo, iglo i bałwanek. Dobra. To co, od końca? No to od końca. Mamy grudzień, więc o. Wydatków dużo, a wygranej ani widu, ani słychu. Listopad też puściutki. Październik jest 50 i 20. Wrzesień 1000 i 100. Sierpień 20 i 200. Lipiec jest 100 i 500 tysięcy.
Mój czerwiec. Ciekawe, czy coś w czerwcu będzie kiedyś jakaś wygrana. Ciągle tego jednego zera brakuje. Maj jest 10 i 1000. Kwiecień jest 500 i 50. Widzicie? Jednego zera tylko zawsze brakuje. No i co? W styczniu nic. W lutym nic i marzec no też nic. Także zdrapeczka z numerem 4 też jest pusta. Zdrapeczka z numerem 5. I co? Styczeń 500 i 200. Luty 10 tysięcy i 100. Ojejku, ale zjechałam. Marzec jest 200 i 100. Kwiecień 50 i 10. Maj 200 i 10. Czerwiec 50 i 500 tysięcy. Oj, sorki, nie chciałam machnąć. Lipiec. Już się nie mogę doczekać, jak pod choinkę dostanę właśnie ten statyw. I żeby mi się tu nic nie chmajtało. Nie wiem, czy będę umiała się z nim obsługiwać. Mam nadzieję, że tak. We wrześniu 1020, w październik 1000 i 500 tysięcy, listopad 500 i 10 tysięcy, grudzień 20 zł i 100 zł. W premii jest świeca. A w bonusie już się zawiesiłam, widzicie? Rudolf Czerwononosy, czyli też zdrapka jest pusta. Już mi się zdrapki kończą. <laughs> A tak się fajnie drapie. Zdrapka z numerem 6. Jak na razie wygrała tylko ta z numerem 1. Tu mam 100 zł i 20. 500 zł i 10. 500 i 100.
Kwiecień 500 i 200. Zobaczcie, ewidentnie te 500 chciałoby wpaść. Krępuje się. Naprawdę nie musi. <laughs> W maju jest 1000 i 10. No, czerwiec 1000. I 50. Lipiec 20 i 200. Sierpień 50 i 200. Wrzesień 10 tysięcy i 20. Październik 10 tysięcy i 1000. Listopad 100 i 10 tysięcy. Grudzień 10 i 500 tysięcy. I zostały premia i bonus. W premii jest znowu bałwanek, a w bonusie iglo. No nie wierzę. 5 zdrapek pod rząd pustych. Dobra. Szczęśliwa siódemka. O tak. 200 i 50 tysięcy. 1000 i 10. 200 i 50. Tutaj też nic. Tutaj też nic. O, blisko było. <laughs> Teraz mamy lipiec, 50 zł i 1000. Sierpień 500 tysięcy i 20. Wrzesień dyszka i 50. Październik 500 i 20. Listopad 1000 i 500. Grudzień 10 tysięcy i 100 złotych. No i została premia albo bonus. Ale tu mamy płatek warty stówkę. <laughs> I tu takie ludziki. Więc też pusto. I ostatnia zdrapka na dziś. Ósma. O. Styczeń to jest tak. 200 i 100. Luty 10 tysięcy i 50.
Marzec 210, kwiecień 1100, w maju też nic, w czerwcu też nic, w lipcu też nic, w sierpniu też nic, we wrześniu nic, październik pusto, listopad pusto i grudzień pusto. Matko kochana, jaką mi paczkę dali. Tutaj jest kokardka, a tutaj iglo. Także no powiem wam, że tak trochę przykro. Tak trochę przykro, że tyle zdrapek jest pustych. O. Na 8 zdrapek wygrała mi tylko jedna z numerem pierwszym i dała 2 dyszki. Czyli jak na razie nie najlepiej się zapowiada. No ale jeszcze mamy 17, tak? Jest 25 zdrapek w tym. No to tak jakoś 25, ja zdrapałam 8, 9, 10, 5 i 2 to 7. No, dobrze liczę w pamięci. <laughs> Dobra, a gdzie tu znajdę kontrolne? Albo cokolwiek. A, to się całe drapie. Czy co, bo ja najpierw powinnam obejrzeć filmiki wasze, jak wy wstawialiście. O, mam. SS, 2 dyszki. A potem się brać za takie marzenia. Zapisanie listów do świętego <laughs> Mikołaja, bo widzę, że mi to tak trochę, trochę źle wyszło. Więc jeszcze będą dwa odcinki. Będzie jeden odcinek ze zdrapkami i końcówka pewnie będzie na live'ie. Albo najpierw będzie live, a potem końcówka. Powiem wam, że trudno mi się określić w tym momencie. I teraz tak, co wam chciałam jeszcze przekazać. Osóbkę, która wpłaciła mi na Tipply, proszę o kontakt na maila, to już mówiłam. Ja to sobie poprzestawiam. I tak. Oczywiście, żeby nie było, mam już przygotowane takie koperty. One są już, o, widzicie, pozaginane. Gotowe do wysyłki.
Przystroiłam troszeczkę. Czekajcie, może wezmę tak oddalę, co by było widać więcej. O, są koperty. No i tych kopert troszeczkę mam. Dla każdej osóbki, która bierze udział u mnie w konkursie na Tipply, te koperty są. Wszystkich wywalała nie będę, bo nie mam po prostu miejsca. I dzisiaj mamy już 10, więc zostało tylko 2 dni. Więc już mam wszystko skompletowane w paczce do wygrania. Jest taki cuścik. Już Wam czytam, jak to się nazywa. Jak znajdę. Wczoraj czytałam. Mieszanka kulek słodowych z czekoladą karmelową. I tak dalej, i tak dalej. Ale to jest podobno świetne. Chłop mój to je. Są ciasteczka Milki. Odkładam. Mam mało miejsca. Świąteczne mydełko. Bardzo fajne. Też się znajduje w paczuszce. Świąteczny kubas. O, to jest od bransoletki. Tu wrzuciłam, żeby się nie zgubiło. 400 ml, 400. No, 400. Podkładki pod kubeczek. Śnieżynki. Świeczuszka. Patrzcie. Waniliowa, bardzo ładnie się błyszczy. Oczywiście Raffaello, o którym już mówiłam. Nierozpoczęte. <laughs> Ja na przykład nie lubię Raffaello, a bardzo dużo osób lubi. I kochani, to cudo. Czekajcie. Niech złapie ostrość. Bransoletka. Srebrna 925 próba. O, łapie ostrość. Bardzo, bardzo, bardzo ładna. W pudełeczku zapakowana. Także myślę, że prezenty są fajne. Jeżeli się komuś podoba, to zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Link zostawiam też w opisie. No i co? No i na dzisiaj kończę. Do zobaczenia już niedługo, ale właśnie nie wiem, czy jutro, czy po prostu już pojutrze na live'ie. Ale jutro pracuję, więc raczej nic nie będę nagrywała. Więc po prostu zobaczymy się na live'ie w sobotę.
Tak w godzinach popołudniowych, tak. Kto będzie mógł, to serdecznie zapraszam. Będę losowała zwycięzcę. No i co? No i to wszystko. <laughs> Ja kończę. Uciekam spać, bo jakaś taka jestem dzisiaj. Taka zaspana, a spałam do 14. Dobra. Buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa.